W pewnym miasteczku, podobnym do wielu innych, dzieci bawiły się beztrosko, nie zdając sobie sprawy z tego, że powietrze wokół nich staje się coraz bardziej zanieczyszczone. Wśród nich była Ania i Tomek.
Tomek, czy ty wiesz, co to jest smog?
Smog? Chyba coś o tym słyszałem. To jakiś rodzaj mgły, prawda?
No nie do końca. Smog to mieszanina dymu i zanieczyszczeń, które unoszą się w powietrzu. To jest bardzo niebezpieczne dla naszego zdrowia.
Naprawdę? Nie widziałem, żeby coś było nie tak.
Tomek, jak wiele innych osób, nie zdawał sobie sprawy z powagi sytuacji. W tym momencie pojawiła się babcia Ani, która wyglądała na zmęczoną.
Ach, drogie dzieci, to powietrze jest coraz gorsze. Nie pamiętam, żeby kiedyś było aż tak złe.
Babciu, czy to przez ten smog tak źle się czujesz?
Tak, smog sprawia, że coraz trudniej mi oddychać.
Ania i Tomek postanowili dowiedzieć się więcej o smogu. Udali się do pobliskiej szkoły, gdzie właśnie odbywało się spotkanie z naukowcem.
Witajcie, widzę, że chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o smogu. To bardzo ważne. Smog powstaje głównie przez spalanie węgla, śmieci i innych paliw, a także przez spaliny samochodów.
A jak możemy z tym walczyć?
Najważniejsze jest ograniczenie emisji zanieczyszczeń. Możemy natomiast korzystać z transportu publicznego, segregować śmieci, a także sadzić więcej drzew.
Czy naprawdę jedno drzewo może aż tak pomóc?
Nagle, w magiczny sposób, jedno z drzew w parku zaczęło mówić.
Oczywiście, każde drzewo pochłania dwutlenek węgla i oddaje tlen. Pomagamy oczyścić powietrze, którym wy oddychacie. Im więcej nas będzie, tym łatwiej pokonamy smog.
To wspaniale! Musimy zasadzić więcej drzew!
To mniej palić w piecach, możemy więcej jeździć rowerami do szkoły.
Nagle z gęstej mgły wyłoniła się postać smogu.
Tak łatwo mnie nie pokonacie. Jestem wszędzie tam, gdzie ludzie spalają śmieci i węgiel. Im więcej dymu, tym silniejszy się staje.
Nie boimy się ciebie, smogu! Wiemy, jak cię pokonać! Będziemy dbać o środowisko i o powietrze!
Zmniejszymy emisję spalin. Będziemy segregować śmieci i zaczniemy sadzić więcej drzew.
Nie, nie możecie tego zrobić. Zniknę, jeśli wszyscy zaczną tak robić.
Smog znikł, gdy dzieci postanowiły działać.